Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny giveaway dla Was. W dzisiejszym materiale do wygrania macie takiego skina. Jeśli chcecie wygrać, standardowo lajkujecie, subskrybujecie, komentujecie, no i oglądacie film do końca. Ja jestem na Case Dropie, widzowie, wbijajcie pierwszy link w opisie, bo tak jak widzicie, z moim kodzikiem macie 20% do wpłaty i mamy nowy event. Za po prostu wpłatę dostajecie sobie tutaj eventowe te kwiatuszki, które później albo możecie wymienić tutaj w evencie. Jest to Spring Vibe, czyli wiosenny event. No i macie tutaj to wszystko wytłumaczone, widzowie. Im więcej wpłacicie pieniążków, tym lepsze skiny dostajecie. Załóżmy tutaj 350 zł, jeśli wpłacicie, z moim kodzikiem oczywiście dostaniecie dużo więcej pieniążków, dlatego serdecznie zapraszam. 200, 100, 5 dyszek, tutaj już więcej osób wygrywa. No i tak jak widzicie, nawet jak płacicie 3 dyszki i będziecie trzymać sobie te kwiatuszki, to wygracie sobie jakiegoś fajnego skinka, dlatego serdecznie Was zapraszam, a później te tryby przetestujemy inne w dalszej części odcinka, a teraz zajmijmy się skrzyneczkami nowymi właśnie, które wyszły wraz z nowym eventem. No i zacznijmy od skrzynki Bird. 5 takich skrzynek, 32 zł wydajemy. Jakie skinki mamy tutaj? Naprawdę fajne. Zobaczymy, czy coś fajnego tutaj poleci. Jest jeden różowy itemek, także bardzo, bardzo fajnie myślę. 32 ziko, wydajemy 32 ziko, czyli w sumie jesteśmy na 0. To otworzę sobie jeszcze 5 takich skrzyneczek i zobaczymy, czy znowu fajnie da. No nie, no tutaj dużo, dużo gorzej, bo mamy prawie same niebieskie itemki. Tutaj 16 zł tylko, dlatego przejdźmy sobie dalej do skrzyneczki, tym razem Chill Out 12,90, naprawdę no, skrzynki, jeśli chodzi o design, wyglądają naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Mamy tutaj tego nowego kałaszka w tej skrzynce, mamy nowe beretki, naprawdę fajna, fajna skrzynka, zobaczymy, co w niej będzie, otwieramy 5 takich, no i liczę na jakiś fajny drop. Okej, mamy właśnie tego nowego kałaszka, widzę, że on jest w bardzo słabym stanie, ale zobaczcie, on w stanie Battle Scarred kosztuje 112 zł, no i mamy 127 ziko, a płacimy 64. Bardzo fajnie zaczynamy ten event. Otwieramy dalej. Jeszcze 5 takich skrzyneczek. No i tym razem troszkę gorzej, chociaż jest ten czerwony gloczek, to mamy 23 zł tylko, bo ten glock niestety drogi nie jest. Ale na spokojnie przechodzimy dalej do skrzyneczki Kite. No i po raz kolejny mamy tutaj tego nowego kałaszka, na którego w dzisiejszym odcinku ewidentnie będziemy polować. Już jeden poleciał, liczę na jakiś lepszy stan, może tym razem się uda. Zobaczymy, co będzie. Ojojoj, no tutaj troszkę gorzej, chociaż mamy dwa razy tego nowego uspa. 52 zł. Nie ma tragedii, chociaż nie, no jest tragedia, bo wydajemy 100, ale jeszcze 5 pozwolę sobie otworzyć i zobaczymy, Co my tutaj będziemy mieć? O, i to jest zdecydowanie lepsza skrzynka, bo mamy czerwoną M4, ale to i tak jest 69 zł, czyli skrzynka Kite jak na razie nie oddała. Lecimy dalej, skrzyneczka Flower. No i tutaj już mamy nóż, mamy Bowiego Lora. No i mamy fajne też itemki. No jak widzicie, te z tych nowych skrzynek itemki dodali. I to jest naprawdę bardzo, bardzo fajne, dlatego serdecznie Was zapraszam, widzowie, z moim kodzikiem 20% do wpłaty. Pamiętajcie o tym. No i zobaczymy, czy coś tutaj się fajnego uda trafić. Średnio, średnio, jak na razie średnio. 87 ziko. Co tu jest takie drogie? Aha, ta M4 Factory New kosztuje 33 zł. Wydajemy 124. Dobra, jeszcze 4 sobie pozwolę otworzyć i zobaczymy, co tutaj będzie. Może coś fajnego? No nie, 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 niestety. Jest niby ten Baskill czerwony, ale on kosztuje 42 zł. Znowu 8 dyszek ponad. Nie jest źle, ale niestety jest to strata. No i przechodzimy do najdroższej skrzynki, czyli Jungle. I tutaj mamy naprawdę bardzo, bardzo fajne itemki. Jest też sporo tych słabych, ale jak widzicie, dużo itemków w StatTraku. Prawie wszystkie. Także no będziemy liczyć na to, że te StatTraki będą dropiły. No ten Deagle jakby poleciał, byłoby pięknie. Będę sobie otwierał po dwie takie skrzynki. Nie, czy coś tu się zbugowało, widzowie. Co? Co tu się stało? Ile ten Deagle jest warty? 650 zł! Ja pierdzielę, mówiłem o tym, że jakby ten Deagle poleciał, to było coś niesamowitego. 650 ziko ten Deagle. Ale coś tu się zbugowało, przecież jak jedna skrzynka 14,99? Przecież ona kosztuje 62. Co jest? Ty, widzowie, zbugowała się skrzynka i w skrzynce za 14,99 trafiłem skina za 650. Dobra, no to otwieramy 5 takich. Trzeba korzystać. Lecimy, lecimy, lecimy. I co... O. No to może jednak ta skrzynka powinna kosztować 14 ziko. Aha, no możliwe, możliwe. Kurczę, to był jakiś niesamowity fart w takim bądź razie. No ale zobaczymy, co będzie tutaj dalej. 5 takich skrzyneczek po raz kolejny. Ej, nie, no ta skrzynka jest zbugowana, widzowie. AWP za 195 zł w stanie well worn, ale w StatTraku. Nie no, widzowie, co tutaj się dzieje w tym odcinku? Zbugowana skrzynka, już mnie na nią nie stać, ale dobra. Ja już w tym momencie mogę film zakończyć, naprawdę, no co tutaj się wydarzyło w ogóle? Trafiłem Digla za 650 zł w zbugowanej skrzynce, której zbugowała się cena. Także widzowie, wchodźcie i otwierajcie, póki jest tak tanio, naprawdę bardzo się opłaca, no. Co tu się w ogóle stało teraz?
Korzystajcie, korzystajcie, póki można. Ja sobie teraz upgrade'uję 100 zł, też niech leci razy 5 lewo dół. No i to, kurczę, po raz kolejny nie siądzie, ale wiecie co? Otworzymy jeszcze tą skrzynkę, bo trzeba korzystać z buga. Sprzedamy sobie wszystko, oprócz tego digielka, tej AWP-ki i mamy 443 zł, widzowie. No jesteśmy na ogromnym proficie. Dobra, zobaczcie, zbugowana skrzynka. Lecimy, 5 kolejnych takich. No, pewnie szybko to naprawią, <laughs> ale trzeba korzystać. Co my teraz mamy? No, chociaż może ta skrzynka tyle kosztuje, tylko ja mam takiego farta. Tutaj 66 zł, lecimy kolejne 5. No i zobaczymy, co będzie tym razem. I no nie, no chyba jednak, kurczę, ta skrzynka tyle kosztuje, tylko ja mam takie ogromne szczęście. <laughs> No, też jest taka opcja, ale i tak nawet jak mam takie ogromne szczęście, to to się liczy, tak widzowie? Co my dalej mamy? No nie, no chyba jednak ta skrzynka <laughs> tyle jest warta, ale o, 124 ziko, bo StatTrak P250 to jeszcze 5 i przejdziemy sobie jeszcze potestować nowe tryby. Co my tutaj mamy? Jest Famasik, są dwa różowe, XM, 75 ziko, nie ma tragedii. No i dobra, przejdźmy sobie przetestować, widzowie, nowe tryby. Green Cards, zobaczmy, o co tutaj chodzi. No tak jak w poprzednich eventach, otwieramy sobie tutaj po prostu skinki, które możemy później albo wypłacić, albo zupgrade'ować. Oczywiście, no graficznie wygląda to fenomenalnie, możecie też napisać w komentarzu. Tutaj no również wygląda to kozacko. No tutaj wiadomo, wrzucamy po prostu kwiatuszki i wylatuje skin. Mamy Bird Scratch, tutaj zdrapeczki. Cyk, zdrapiemy sobie tutaj, tutaj, tutaj. Mamy jeszcze Sunny Harms. Co tutaj jest? To jest jakiś nowy tryb, widzowie. 250 kosztuje jedno losowanie. O! To taka ruletka, widzowie, taka ruletka. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda. No i niestety nie trafiamy, bo wiecie, o co chodzi. Muszą być trzy te same obok siebie albo wiecie, w sposób no taki, jak wam pokazuję, nie wiem, jak to powiedzieć. Taka przekątna. No niestety po raz kolejny się nie udaje, ale za 250 zawsze można próbować. Mamy różę. No niestety, niestety. Dobra, tutaj szczęścia nie mam. No i resztę sobie wrzucimy do Smoke Weed Every Day. Bardzo fajna nazwa. 7, 3, 4, 8. Wrzucamy, uciekamy policji w tym momencie i no niestety nie udało się uciec. 3,67 zwrot, ale w następnych odcinkach będziemy testować kolejne tryby. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. No i na razie.